Jak Państwo wiedzą, na skrzyżowaniu ulic Grunwaldzkiej, Kopernika i Drwęckiej trwają już zaawansowane prace związane z budową ronda. Dotychczas ruch na tym odcinku odbywał się przy pomocy sygnalizacji świetlnej. Temat skrzyżowania został poruszony podczas czwartkowej sesji Rady Powiatu.
Wysoka Rado, Pani Przewodnicząca, ja mam pytanie do Pana Starosty odnośnie, bo w tej uchwale o niewygasających wydatkach mamy przeniesienie środków na te ronda. I kiedy one tam zostaną ukończone, bo widzę, że prace dosyć mocno idą, a, ale jakby można było poinformować społeczność, kiedy one zostaną skończone.
I tu dobra wiadomość, ponieważ będziemy mogli skorzystać z niego już za kilka dni.
To rondo trójkątne koło Ogólniaka zostanie oddane do użytku ruchu kołowego za dwa lub trzy dni. Ale jeżeli chodzi o prace związane z wykończeniem, no takie kosmetyczne, one będą trwały jeszcze jakiś czas. Ze względu na to, że finansowanie tego przedsięwzięcia jest z, z trzech źródeł, czyli nasze środki własne plus dotacja z y, samorządu miejskiego, plus R F I L, który, który mamy sprzed iluś tam lat. Więc zdecydowaliśmy wypłacić te środki finansowe za tą pracę, która jest wykonana, czyli te środki pochodzące z R F I L-u i środki pochodzące z budżetu miasta, a pozostałe środki zostaną do zapłacenia po zakończeniu inwestycji.
Spora część mieszkańców miasta pewnie wreszcie odetchnie z ulgą. Dotychczas w godzinach szczytu przejazd przez miasto wymagał sporej cierpliwości. Miejmy nadzieję, że nowe rondo skutecznie rozwiąże ten problem.